Fizyczna kaloria. Ja ten gryf strzeliłem z outletu na Allegro. Był w niskiej cenie, więc mówię, wezmę i zobaczymy, co to warte. Gryf ten też jest na Amazonie i w kilku chińskich fabrykach. Można go znaleźć bez problemu na Alibabie. W opisie jest, że to jest gryf, który ma rękawy na twardym chromie. No nie jest to twardy chrom, jest to chrom dekoracyjny ewidentnie. Miał mieć łożyska i głowę, no się okazało, że nie ma. W zasadzie tu się nic nie zgadza. Więc zachodzi jeszcze kwestia, czy udźwig, który tam jest podany, deklarowany, to się zgadza. Tam było wyliczone na siedemset funtów, czyli okolice no, trzysta kilo. Według mnie jest zawyżony. P S I było podane na sto pięćdziesiąt tysięcy, według mnie to też będzie zawyżone, ale myślę, że tak do dwustu pięćdziesięciu kilo to ten gryf spokojnie obleci. Natomiast no, prawda jest taka, że opisy z Amazona, jak i z tych chińskich fabryk są po prostu fałszywe. Nie dostaniecie tego, co jest w opisie. Na ikonografice było podane, że to jest radełko półtora milimetra. W opisie jest jeden dwa, no i się zgadza to mniej więcej z opisem, to jest, są okolice jeden dwa milimetra. Radełkowanie jest strasznie pasywne, drobne, to jest typ heel, płaski stożek, raster jest dość drobny. Wydaje mi się, że on jest ciut mniejszy niż raster jeden dwa, ale większy od rastra jeden milimetr. Trochę to dziwnie wygląda. Powłoka to jest e-coat, czyli farba nakładana elektroforezą. Plus tego jest taki, że ta powłoka jest bardzo, bardzo cienka i nie zalepia radełka. Natomiast minus, no, to jest dalej farba. Ona w dotyku, yy, na pierwszy rzut oka to może wyglądać nawet jak chrom. Bo jest bardzo gładka, to jest bardzo równo nałożone. Trzyma się to ciut lepiej niż powłoka proszkowa, ale dużo gorzej niż ceramiczna. Ogólnie to jest, no to jest lipa, wszystkie te farby to jest lipa, natomiast plus tylko taki, że nie zalepia radełka. Znaczniki są dwa, I P F-owski I W F do podnoszenia ciężarów. No przy tak pasywnym radełku to nie ma problemu, żeby ten startup i zakończenie zrobić w miarę poprawnie. Tutaj nie ma jakichś baboli, ale wiadomo, że te startupy zakończenia to zaczynają źle wyglądać im głębiej, im większym rastrem to próbujecie wygnieść, więc na takich drobnych rastrach i płytkich radełkach to ciężko znaleźć jakieś babole nawet w tych najtańszych gryfach. No tu producent deklarował, że to jest stal C czterdzieści pięć, to jest stal do ulepszenia cieplnego, ale on był walcowany na zimno, czyli to jest kucie.
W sumie to uważam, że dobrze jest, że on akurat nie jest ulepszany cieplnie, bo to by była zwykła węglówka, to by było kruche. Natomiast po kuciu, pomimo tego, że to ma ciut niższe parametry, to lepiej to rokuje dla użytkownika, jeśli chodzi o jakieś ćwiczenia dynamiczne. Natomiast no, to jest dość niska wytrzymałość. Producent mówił, że sto pięćdziesiąt tysięcy P S I, ja szczerze w to wątpię, że tu tyle jest. Ale z racji tego kucia to według mnie na tańszym materiale ekonomicznym lepiej zastosować kucie niż hartowanie, bo materiał będzie mniej podatny właśnie na te mikropęknięcia. Będzie potencjalnie bardziej odporny, jeśli chodzi o udarność. No, kucie tutaj zdecydowanie według mnie jest lepszą metodą na tańszych materiałach, na stalach niestopowych, tylko zwykłej właśnie węglówce. Także no jest to plus. Jakiego gryfu nie kupicie do pięciuset złotych, według mnie on wypadnie gorzej niż ten sprzęt. Zdecydowanie gorzej. Natomiast no to nie czarujmy się, to jest ekonom, to jest według mnie taka górna półka segmentu ekonomicznego z tendencją wchodzenia w taką niższą półkę średniego segmentu. To jest coś pomiędzy właśnie przecięciem eko a średniego segmentu. Jeżeli dostaniecie to w dobrej cenie, można to kupić. Gryf na Allegro był za dwieście sześćdziesiąt złotych w outlecie. Wysyłka była dosyć zawyżona, osiemdziesiąt osiem złotych, ale summa summarum ta cena według mnie to była okazja, więc go sobie trzasłem. Nie wiem, na pewno do mnie nie pójdzie, pewnie do któregoś z znajomych. Myślę, że to jest całkiem niezła cena. Gdyby faktycznie te gryfy były w okolicach maksymalnie czterysta złotych na takich parametrach, to, to by był świetny produkt, bo w tym momencie, tak jak mówię, wygrywa z gryfami spokojnie do pięciuset złotych, sześciuset przy tych cenach rynkowych, co mamy. To on dużo lepiej rokuje pomimo tych wszystkich wad, co tutaj ma. No w założeniu, do czego jest ten gryf? No to średnica F I dwadzieścia osiem do trójboju to się nie nadaje. Będzie podwyższona oscylacja, bat duży. Do dwuboju się nie nadaje, bo łożyskowanie jest fatalne. Prosty crossfit, naprawdę taki prymitywny, plus jakieś proste ćwiczenia kulturystyczne. No to, to jest ekonom, więc no nie czarujmy się, tu cena robi robotę, a nie jakość. Plus jest taki, że no macie gryf z rękawami olimpijskimi, można go używać z obciążeniem olimpijskim, więc jeżeli ktoś ma obciążenie olimpijskie albo w ogóle planuje, a nie ma budżetu, no to lepiej kupić takiego paścia, ale w dobrej cenie i od razu kupić obciążenie olimpijskie do niego i go używać, a z czasem wymienić na coś lepszego, jak już budżet pozwoli.
No słuchajcie, ja się pospieszyłem z czyszczeniem tego rękawa i nie nagrałem, jak on chodził fabrycznie, ale chodził gorzej niż źle, to mniej więcej wyglądało tak. On się strasznie słabo obracał, to dosłownie było ćwierć obrotu. Nawet jak siły więcej przyłożyłem, to on po prostu od razu utykał. Wyglądało to, jakby tam w ogóle żadnego kompletnie łożyskowania nie było. Jestem zdziwiony w ogóle, że na tym łożysku kulowym zazwyczaj gryfy wcale nie chodzą wolniej niż na łożyskach igłowych. Nawet widziałem gryfy, gdzie jedno łożysko kulowe to generowało większy spin niż kiepskiej jakości dwa łożyska igłowe. Więc jeśli chodzi o prędkość obrotu, nie ma różnicy między łożyskiem igłowym a kulowym, jeżeli tylko cała reszta jest dobrze zrobiona. Natomiast ten chodził fatalnie, głównie przez brak smaru, no i tego, że tutaj nie ma żadnego łożyska ani tulei ślizgowej, więc ten obrót jest tak naprawdę tutaj, ślizg jest wytwarzany na tej tulei, która tak naprawdę powinna pełnić rolę tylko przeciwkurzową i dystansową względem tulei ślizgowej rzeczywistej czy łożyska. No i to jest właśnie farba nakładana elektroforezą. Jak tylko się obetrze, to od razu korozja wychodzi. Wszystkie te powłoki ceramiczne i coat dwa K to jest wszystko guzik warte. W momencie utraty powłoki, bo jak się zetrze, to od razu Wam korozja wylezie. Tutaj akurat były pierścienie, więc normalnie, że starły tą farbę i powłokę i od razu korozja zaczęła wychodzić. Ja to sobie przeciągnę kwasem fosforowym do odrdzewiania i część tego fosforu to sobie tutaj wniknie tą wierzchnią warstwę. Raz, że mi usunie tą rdzę, a dwa to zadziała trochę jak impregnat. I po nałożeniu smaru to powinno się to znacznie zredukować. Jak tylko gryf będzie w suchych warunkach, to ta korozja już nie powinna wychodzić ponownie. Niemniej jednak nie wygląda to najlepiej. Tu koniec jest podtoczony właśnie pod łożysko kulowe. One z racji większych wymiarów, no to wymagają tego podtoczenia w przeciwieństwie do igłowych. I tak to wygląda. Łożysko kulowe, pierścień, co robi za dystans, klip. Tu jest podkładka sprężynowa, pierścień wewnętrzny, jeden, drugi, znowu podkładka, trzeci pierścień, no i dekielek z logiem. Nie ma żadnych łożysk igłowych.
No jak widać, jest sporo korozji wewnątrz tulei. Trzeba będzie to wyczyścić wszystko. Nie ma tu kompletnie żadnego elementu łożyskującego od strony kołnierza. Widać, że tu jest dystans pod łożysko igłowe, ale jego brak. Nie ma tego łożyska tutaj. Nie ma też tulei ślizgowej, jest tylko ta pierwsza tuleja przeciwkurzowa z mosiądzu. No, na jakiś tam ślizg zrobi pozycjonowanie, natomiast no, nie taka jest jej rola. Ona ma oddzielać łożysko igiełkowe lub kolejną tuleję ślizgową, która tak naprawdę bierze udział w rotacji. A tu tego brak. To jest bardzo dobre. Ostrożnie z tym, bo to co prawda nie jest kwas siarkowy, nie jest jakiś stężony, super żrący, no niemniej jednak to bez rękawiczki nie podchodźcie i na oczy uważać. No, jak widzicie, to moment złazi wszystko z tego. Zostawimy trochę na parę sekund na tym końcu, niech się właśnie zaimpregnuje tym fosforem z tego kwasu. A potem jeszcze tu. Tutaj zwykły papier nasączony też tym odrdzewiaczem. I przepychamy to przez całą tuleję. No trochę przejrzało na oczy. No po odrdzewiaczu to przejechać w zwykłym W D czterdzieści, czy tam Brunoxem, co kto woli. Smar litowy. To jest zwykły Orlen smar. Ale lit się przydaje właśnie do wypierania wody też i wilgoci. I przesmarować cały ten pręt. To co prawda nie dotyka, chodzi o to, żeby ten smar na nim leżał tutaj, żeby go nic nie łapało też od rękawa. No, poprawa jest dramatyczna. Już jest ok wszystko.